Już kolekcja sylwestrowa typowa, masa cekinów. No i faktycznie wszędzie te cekiny. Cekinów dzisiaj mierzyć nie będę, ani propozycji sylwestrowych. Pomierzymy może płaszcze, jakieś takie na co dzień do biura, stylizacje bardziej eleganckie. Zobaczymy. To bardzo fajne, taka krótka kurteczka, płaszczyk na pewno przymierzę. I może tą czarną tutaj też. Z sylwestrowych znalazłam taką fajną mini z weluru. Pięknie wygląda. No fajna na jakąś taką imprezę albo właśnie na Sylwestra. Bardzo ładnie wygląda. Zobaczcie, super takie spodnie, leginsy, coś pomiędzy. Bardzo eleganckie do marynarki. Fajne. Z takimi ozdobnymi guzikami. Mogą być ciekawe. Tutaj jeszcze taki szary sweter z perełkami. Może też go zmierzę. Zobaczymy, jak wygląda. Tutaj buty i dodatki. Bardzo fajne szale ma też H&M. Ja bardzo lubię. I puchowe kamizelki. Też są, gdyby ktoś szukał. Tweedowe małe torebki, duże te a la Diory. Zobaczcie, też zrobili wersję zimową w tweedzie. Fajnie to wygląda, szczególnie te małe są takie urocze, fajne. Może jedną wezmę i zobaczymy, jak ona wygląda. Buty za kostkę, które już któryś sezon królują. One są mega wygodne i pasują do wielu rzeczy. Ja osobiście noszę je i do spódnic, i do spodni i się fajnie sprawdzają. No i tutaj dalej cekiny, tweedy. Witajcie w nowym filmie. Jesteśmy dzisiaj w H&M-ie. Chciałyście takie mierzymy. Ja bardzo lubię ten sklep, dlatego jestem. Zrobiłam mały przegląd, wybrałam kilka rzeczy. Zobaczymy, co tam znalazłam. A na sobie mam płaszcz, gdybyście pytały, z Sinsaya. No świetny jest ten płaszcz. Jako pierwszą zmierzyłam tą torebeczkę, jak ona wygląda. To jest ta słodka, mała, tweedowa torebka. Fajnie wygląda, powiem Wam, ile ona kosztuje. 79 zł, więc uważam, że cena jest dobra. Zobaczcie. Można ją oczywiście nosić na dwa sposoby, ale nie ma... A nie, no nie jest za długi ten łańcuszek.
Ale prezentuje się fajnie. No, jak za tą cenę, to jest zrobione całkiem porządnie. To wygląda. Sobie mierzenie od tego płaszcza, który bardzo mi się spodobał, kosztuje 260 zł. Prosty, elegancki fason, taki trochę marynarkowy. Bardzo ładnie wygląda. Wzięłam rozmiar 36, zaraz zobaczymy, jak on na mnie leży. Płaszcz bardzo mi się podoba. Słuchajcie, przepiękny jest ten płaszcz. Bardzo elegancki dla tych z Was, które lubią taki styl. Oj, świetny jest. I cena 250 zł, uważam, że to jest naprawdę niewielka cena. Jakościowo odszyty pięknie, tutaj fajne czarne guziczki. Prosty fason. Bardzo mi się podoba i tutaj też założyłam tą torebeczkę. Patrzcie, fajnie wygląda. Tutaj mam nadzieję, że będzie dobrze widać detale. Piękny jest ten płaszcz. No, myślę, że to jest kolejna perełka. Tym razem z H&M-u. Kolejna rzecz, którą wybrałam, to taki krótki płaszczyk z bardzo podobnego materiału. Ten jakby bardziej widoczna jest na nim struktura. Kosztuje 190 zł. Wzięłam S i zaraz go zmierzymy. Czegoś takiego ja na pewno nie mam w swojej szafie, a myślę, że to jest ciekawe. No i ten jasny tak wygląda na mnie. No powiem Wam, że chyba tamten mi się dużo bardziej podobał. Fajny, bo jasny kolor zawsze rozświetla trochę twarz, ale jakoś ten fason do mnie jednak nie przemawia. Ale gdyby któraś z Was lubiła właśnie takie krótkie płaszczyki, kurteczko płaszcza, to ten to jest taka wersja elegancka, bardzo ładna. Jakościowo bardzo fajnie to wygląda, nie mam się do czego przyczepić, ale ja bym go chyba nie kupiła. Ten kolejny to jest to samo co ten jasny, tylko w kolorze czarnym i wzięłam rozmiar mniejszy, czyli M-kę. Ta S-ka chyba lepiej leżała, ale ten dużo mi się bardziej podoba przez to, że jednak jest czarny. Fajnie wygląda. Bardzo ładna. Jeszcze lepiej na pewno by wyglądał, gdyby to była S-ka, tak jak w przypadku tego jasnego. Cena tutaj jest taka sama jak tamtego, 189 zł. I też tutaj zarzuciłam tą torebeczkę. Fajnie ona wygląda do takich okryć. Przejdziemy do bluzek. Mam bluzki, dwie marynarki, jeden sweterek. Ta bluzka niestety poliester, ale wiecie co, ten wzór ma na tyle ciekawy, że stwierdziłam, że ją przymierzę.
Wzięłam rozmiar S i jej cena to 55 zł. Zaraz zobaczymy, jak ona leży na mnie. Ta bluzka na mnie ma piękne rękawy, tutaj takie bufki. Zobaczcie na rękawach i zapinana jest z tyłu na guziczki. Wygląda bardzo ładnie, tylko materiał, wiadomo, gdyby to był jedwab, to musiałbyśmy zapłacić 10 razy tyle, ale uważam, że jest bardzo efektowna. Ja bym ją założyła do materiałowych spodni, takich bardziej eleganckich i wtedy super do pracy czy na jakąś uroczystość. No ekstra, bardzo elegancka bluzka. Pokażę Wam tu jeszcze bliżej wzór i może detale. Materiał ma fajny. Znaczy wiecie, jest to poliester, ale wygląda bardzo, tak bym powiedziała, że porządnie. Widziałam, że perełki wracają do łask i znowu do mody. W Zarze tego pełno. Tutaj widzę, że H&M też ma taką fazę z tymi perłami. Cena tego swetra, wiecie co, 165 zł. I sprawdziłam skład, myślałam, że może tu jest jakaś super dzianina, natomiast tu jest tylko 5% wełny. Ale dobra, mierzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Ciekawe, ale jego długość, no powiem tak, średnia. Ani nie jest krótki, ani nie jest dłuższy. Te perełki wyglądają bardzo ładnie i fajne są te rękawy rozszerzane. Natomiast powiem Wam szczerze, że za ten skład i za tą cenę ja bym się na niego nie zdecydowała, ale trzeba przyznać, że wygląda ładnie. Dobra, mierzymy następne rzeczy. Staram do tych filmów ubierać czarną bazę, żeby dobrze było widać te rzeczy, które mierzę, szczególnie w przypadku płaszczy czy kurtek, to jest dobre. I tutaj ja mam na sobie ten czarny golf i taką marynarkę znalazłam. Bardzo mi się podoba, uważam, że oryginalnie, ale zobaczcie na te poduchy. To jest dla dziewczyn, które lubią taki konkretny styl. No one są bardzo szerokie. Na pewno nie dla każdego fason, ale marynarka jest pięknie skrojona. Ma bardzo długie rękawy, też ładnie wykończone guzikami. No, nie wiem, czy dla mnie to już by nie było jednak za dużo w tych rękawach, w sensie na tych ramionach trochę za dużo już się dla mnie dzieje. No, ale trzeba przyznać, że marynarka jest stylowa. Zaraz Wam pokażę referencję i cenę. Świetna ta marynarka, to trzeba przyznać. Naprawdę robi wrażenie na żywo. 280 zł to jest cena. Pokażę Wam ją jeszcze raz w ten sposób.
No, te poduszki robią robotę, uważam. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie stylowe ubrania wyróżniające się, to jest coś dla Was. Marynarka, którą zmierzę, kosztuje 260 zł. Będę mierzyła XS. Chyba była ostatnio na sklepie i ona ma taki cieplejszy materiał. Jak widzicie, wygląda jak tweed i bardzo ładne guziki. Ostatnia rzecz, którą dla Was wybrałam, ta piękna marynarka z grubszego materiału, także będzie super właśnie na zimę, żeby było nam cieplej. Bardzo ładnie wygląda właśnie połączona z golfem, elegancko do pracy. Super na co dzień. Zobaczcie, piękne detale. Bardzo ładna ta marynarka jest. Jeszcze ją rozepnę, żebyście zobaczyły, jak wygląda rozpięta. Też fajnie trzyma fason. Jest tutaj trochę wytaliowana, więc sylwetka wygląda ładniej. No, bardzo fajna. Powiem Wam, że z tego przeglądu skusiłabym się na ten pierwszy płaszcz i na tą właśnie marynarkę, gdybym coś miała kupić. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do następnych filmów. Pa!